Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w przesłankach urodzinowych. Mam trochę zaległości, więc dziś zrobię trzy daty, kochani. Pierwsza data. Osoby urodzone 29 września są skupione na pracy, są uduchowione i przede wszystkim są bardzo wrażliwe. Są też cierpliwe, wytrwałe, mogą być skryte. Powiedzą tylko tyle, ile uważają za stosowne, czyli nie są za bardzo wylewne. Osoby urodzone 29 września może cechować też tajemniczość. Często mogą wydawać się troszkę inni niż reszta. Zawsze poświęcają się dla innych ludzi. I kochani, teraz przesłanko dla Was. Komu musisz wybaczyć? Komu musisz wybaczyć? Mamy kartę wybaczenia. Kiedy uwolnisz stary gniew lub starą urazę, przekonasz się, że Twoje życzenia się spełnią. Mamy kartę wybaczenia i dodatkowo bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Kochani, dla Was przesłanko urodzinowe wybaczenie. Trzeba być może komuś coś wybaczyć lub sobie coś wybaczyć. Wybaczenie i cierpliwość. No dobrze, przechodzę dalej. Osoby, kochani, urodzone 30 września. Jakie są osoby urodzone 30 września i przesłanko dla Was? Kochani, osoby urodzone 30 września są życzliwe, są serdeczne, są zawsze uśmiechnięte i bardzo towarzyskie. Jednakże mimo tej ogromnej potrzeby towarzystwa, zazwyczaj mają problemy ze znalezieniem kompana na całe życie. Ich związki mogą być niestabilne, może też ich cechować taka ogromna chęć poznawania i doświadczania wciąż czegoś nowego. Kochani, dla Was przesłanko walk away, odejdź, odejdź. Porzuć niezdrową sytuację i ciesz się nowymi możliwościami, które w rezultacie się przed Tobą otworzą. Wy, kochani, powinniście odejść z jakiejś niezdrowej sytuacji. Jeżeli coś lub ktoś sprawia Wam przykrość, należy jak najszybciej się od tego uwolnić i uwierzyć w siebie, czyli uwolnij się od czegoś, odejdź od czegoś, droga wago urodzona 30 września, i uwierz w siebie. Takie przesłanka urodzinowe. I kochani, został mi jeszcze jeden dzień.
Są to osoby urodzone 1 października. Ja już dzisiaj troszkę mówiłam, jakie Wy jesteście silne, czy silni, kochani. Osoby urodzone 1 października to urodzeni liderzy. Są to osoby silne, mają silny charakter, silną wolę. To są wizjonerzy, to są pasjonaci, odkrywcy, lubią wyzwania i penetrowanie nowych szlaków. Mogą być nerwowe, mogą być apodyktyczne, mogą być bezkompromisowe, ale z takich pozytywów są to osoby odporne na stres i mogą się spełniać na przykład jako działacze gdzieś w jakichś organizacjach. Słuchajcie, dla Was przesłanka ciąża, pregnancy nam się pokazała. Narodziny dziecka przynoszą wielkie błogosławieństwa Tobie i światu. Oczywiście to może być dosłownie ciąża, ewentualnie w Waszym najbliższym otoczeniu ktoś urodzi dziecko, co Was bardzo, bardzo ucieszy lub też zmieni Waszą drogę. Natomiast słuchajcie, no, mogą to być też początki jakichś nowych, dużych przedsięwzięć czy nowych projektów, które przyniosą Wam i nie tylko Wam, i innym wielkie błogosławieństwa. Pamiętajcie o tym. Czyli tutaj mamy ciążę. Oddaj się temu całym sercem, czyli oddaj się temu, co nadejdzie, całym sercem, kochani, całym sercem. Oddaj się temu, co się narodzi albo co się już powoli rodzi, całym sercem. Kochani, życzę wszystkim wszystkiego najlepszego w dniach czy w dniu Waszych urodzin i zapraszam oczywiście do śledzenia mojego kanału, do subskrypcji, do polubień i tak dalej. Pozdrawiam serdecznie.